Cześć, siemanko, z tej strony, a dzisiaj jesteśmy na moim kanale. Wy jesteście, znaczy się no. I w dzisiejszym odcinku y, zrobimy może ten nether. Oraz tutaj muszę coś pozmieniać, bo zobaczcie, jaki ja mam tu chleb w tych skrzyniach, nie skrzyniach, beczkach. No, a dobra, to już się noc zrobi. I właśnie, miałem wam dzisiaj pokazać również, bo w ostatnim odcinku i również też długo nie było odcinków, chyba z tydzień, może nawet dwa, prawie, yy, że byłem w kopalni. No i mam tutaj gdzieś te moje surowce, ale nie tu, nie tym razem. Jednak w piwnicy one są. No i mamy te dziewięć sztabek złota. Mogę wam powiedzieć, co się tutaj w skrzynce pozmieniało. dziewięć, dziewięć sztabek złota. Chyba kilka tam sztabek żelaza, ale już nie pamiętam ile. Ale tutaj tak samo, znaczy tutaj jest pół pewnie z pięć. Tu cztery, tu trzy, no. <clears throat> No i tu szmaragdy, chyba dwa, z tego co pamiętam. Yy, diamenty pięć, diamenty to na pewno, lazuryt, tu sześć i ponad stack redstone, wow, dużo tego. I też może myślałem, że zrobię więcej tych skrzynek. Tutaj się na mnie mieścić, bo za dużo, znaczy po prostu za dużo tych rzeczy w tych beczkach. I teraz tak, gdzie ja mam drewno? No trudno, chyba będzie trzeba, właśnie, muszę zasnąć. A gdzie moje łóżko? Aha, ja je trzymam, okej. Bo ja miałem tu łóżko i właśnie jak zacząłem nagrywać, to myślałem, że może tu będą te skrzynki, ale jednak nie, bo tu jest moje łóżko. Zaśnijmy sobie. I dzisiaj zrobimy nether. I może jeszcze coś tam porobimy fajnego. To jak zwykle kripcio, oczywiście standard. Tam golem. A w tej wiosce jest dwóch golemów? No tak nie wiem dokładnie. I właśnie, może... Nie wiem kiedy to może być. Możliwe, że w weekend powróci... W weekend albo w następny weekend, trudno powiedzieć, może powróci piorunek. No właśnie, niedawno chcieliśmy nagrać odcinek, ale jednak nie. Ma jakiś... No już nie będę opowiadać, ale średnio wyszło. I dlatego nie jest to już w YouTubie.
No to zacznijmy. I po co ja tu w ogóle wlazłem? Wszedłem, żeby już tak nie było. Źle. No. I miałem zrobić te skrzynki. No i właśnie, muszę iść po drewno tutaj. Wykopmy to i elo. I, mo i może też w... nie wiem, czy w ty na tym świecie w ogóle nam się uda pójść do endu, bo ja właśnie mam, nie mam w ogóle farta w Minecrafcie, że ja znajdę, znajdę e, ten, jak to się nazywa, twierdza. Właśnie jestem taki, że, znaczy ja jestem, oczy, znaczy byłem w twierdzy parę razy, ale nie mogłem znaleźć portalu i to jest najgorsze właśnie. Może wy mi pomożecie jakoś. O właśnie, bo ja miałem już za dużo tego stanowczo. Więc już, już zróbmy. O, dwa staki ponad, nie ponad dwa staki. Równe! Jezus, ja kiedyś się tak wystraszyłem. X D. Bo, by, bo gdybym tutaj stał, to by mi, to mnie wysadziłby wysoko. A dobrze, że się odsunąłem trochę. Ale dobra, idziemy do domu. Skrzynki. A mi tylko, a jedno zostanie. Więc tyle w temacie. A może jeszcze trochę zrobię? Bo piorunek zawsze uwielbia te skrzynki. I on ma mm-mm. dwie na sobie, znaczy... Zaraz wam to pokażę. Cyk. A, zamknij go. I piorunek zawsze robi tak, że tak. I chyba tak, tak. A tą pochodnię muszę chyba wziąć. A nie, otworzyłem. No i tutaj wszystko chowa i zrobił taki magazyn wielki. I, i ja właśnie tak nie robiłem, ale te od dzisiaj może zrobię. I teraz chciałem odłożyć te niepotrzebne rzeczy. To będzie tak, okej. Lepiej już mieć to. Wypiję sobie. O. I tak sobie będę to przekładać, więc troszkę to przyspieszę. Więc elo. Więc przyspieszę.
Okej, może teraz pomyślałem, że chyba tutaj to zrobimy, żeby było lepiej. I teraz tak. Pochodnia wek. Kurczę, jak to zrobić właśnie? Hm. Wiecie co? Chyba tak. Nie tak. Tak, jest, okej. Zrobiło się. A woda jakoś się wymnożyła. Dobra, to to przyspieszę i będę robić dużo takich obsydianów. A! Oh my! Szlak by to! Czemu ja znowu piszczę i czemu ja żelazem to... A! Jest! Ja cię nie mogę. Dobra, nie, ja muszę się przespać. Jak będę po prostu przenosić tą lawę z wodą, to ja to będę przyspieszać, a jak będę coś gadał, to może to zwolnię. Auć. Jeżeli w dzisiejszym odcinku nam się tego nie uda, albo może ten odcinek podzielę na dwie części. O właśnie. I teraz... Hmm. Zrobię to tak. I tak. Aha, bo to się tak robi. Hmm. To będzie trochę ciężko. Ale już... I właśnie jak ja to zrobię. Dobra, przyspieszę to. Dobra. Jak to zrobić teraz? He. Hmm. Okej, dobra. Już coś się fajnego dzieje. Jeszcze jeden i tutaj tak do góry. Więc może po prostu zrobię cięcie, żeby było szybciej. Właśnie widzowie, ja już tutaj zrobiłem. I teraz jak to zrobić? Mi się wydaje, że po prostu trzeba to tak. Tu woda. Kurczę. Aha, dobrze. I teraz tu lawę chyba.
Tak, okej, czyli już jakiś plan mam. Tak więc y, widzimy się, jak zrobię połowę albo całe. Tylko wykopię to drewienko. I elo. Okej, słuchajcie. Mam już chyba połowę. A to chyba to nie jest jeszcze... Znaczy, no raczej to jest połowa. Okej. Dobra. Widzowie, mamy to. W końcu. Robiłem to mega długo. Nie wiem ile, nie chcę już wam poka- podawać czasu. Ale długo. Mega. W końcu mamy Nether. W końcu. I jeżeli w tym filmie dobijemy z sześć łapek w górę, to pójdziemy do Netheru. A jeżeli będzie... Albo może w sumie też być pięć. Już nie będę tak przesadzać. No. <clears throat> Na chwilę tylko zobaczymy, co będzie w tym Netherze. Wezmę wszystko z ekwipunku, wsadzę tam do skrzyni. Bo ostatnio miałem tak, że jak wszedłem do Netheru, to mnie gaz od razu zabił. Więc może być ciężko, a gdzie ja mam krzesiwo? Nie. Naprawdę nie mam krzesiwa. Aha, ja mam w sumie to. Ja się tak namęczyłem, widzowie, nie wiem ile to jest, pół godziny. Uff. Porażka. Zobaczę, czy mi... Dobra, widzowie, w końcu! W końcu! Mamy Nether.